Ven, Señor Jesús, Maranatha. Ven, Señor Jesús,
Piękne jest to słowo, które otrzymujemy na początek tego Adwentu, które nam pozwala zobaczyć w sobie, w swoim sercu właśnie setnika, który z jednej strony widzi swoją kruchość, widzi swoją niegodność, widzi swój brak wiary, wie, że jest gdzieś zanurzony w grzechu, wie, że sobie nie radzi, że jego dom wcale nie jest uporządkowany, jego świat jest gdzieś zburzony. I czuje się niegodny, by przyjąć Jezusa. Ale z drugiej strony znajduje sobie wielką wiarę w moc słowa Jezusa. I tego mu zazdroszczę. Ponieważ rzeczywiście sam odkrywam sobie pewną, pewną kruchość, jakąś grzeszność. Tak, jestem człowiekiem, który też potrzebuje poukładania. Ale zazdroszczę mu tej wielkiej wiary w to, że Bóg może nawet poprzez jedno słowo moje życie odmienić. Że wystarczy, że coś powie, że, że to słowo dotrze do mojego serca, że przeniknie moje serce i to słowo ma moc uzdrawiania mojego życia, porządkowania mojej codzienności, może mnie przenikać, może czynić wrażliwe moje serce, może leczyć moje rany. I to jest bardzo ważna podpowiedź na początek tego Adwentu, ponieważ pozwala nam, zachęca nas to słowo do tego, żeby rzeczywiście brać Słowo Boże do ręki, by czytać Pismo Święte, by poświęcić może pięć minut, może, może dziesięć minut na, na lekturę Słowa Bożego. Może się okazać, że te dziesięć minut jest najpiękniejsze, najcenniejsze z całego mojego dnia czy, czy, czy życia. Oby Bóg również o mnie powiedział tak o tym setniku, że, że ma wielką wiarę, że nigdzie w Izraelu nie spotkał człowieka tak wielkiej wiary. Zobaczcie, powiedział to człowieku nie dlatego, że on był jakoś uporządkowany, bo że jego życie było jakoś bardzo spójne, albo że był bez grzechu. Powiedział to o człowieku, który jest skomplikowany i, i, i gdzieś wewnętrznie zburzony. Ale ma również przekonanie o mocy Słowa Bożego. Oby się we mnie również zrodziło to przekonanie o mocy tego Słowa. Aby miało odwagę to Słowo brać do ręki. Aby miało też jakąś determinację wewnętrzną, by pozwolić Bogu, by przez Słowo również przemieniał moje życie. Niech się tak stanie. Aby mi tylko tej determinacji do, do bycia ze Słowem nie zabrakło w tym czasie Adwentu.
Maranatha, Bładum Yeshua, Maranatha. Гряди, Господи, Maranatha, гряди, Господи, Maranatha, гряди, Господи, Maranatha, гряди.